I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me, shit to me. You.
Witajcie widzowie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam kolejną zarąbistą sztuczkę, a więc zaczynajmy. A więc na początek wylosuję sobie dowolną kartę, przyjmijmy, niech to będzie ta. Pokażę ją wam, zapamiętajcie sobie. Teraz włożę ją sobie do środka talii i teraz będę wrzucał karty na stół. Odwrócone. Gdybym miał widzę, to poprosiłbym jego o powiedzenie stop, ale że nie mam, to sam to zrobię na przykład teraz. I położę sobie jedną kartę odwrotnie niż wszystkie inne. Teraz wyrzucę jeszcze kilka kart. Albo nie, inaczej, inaczej, inaczej. Szybka zmiana planu. Teraz poszukamy tej karty. Tu w pierwszej kupce tej karty nie ma. Odłóżmy ją sobie na resztę kart. W drugiej kupce, oj, jakaś odwrócona, tej karty też nie ma. Jak pamiętacie, na samym początku powiedziałem w pewnym momencie stop. I położyłem jedną kartę odwrotnie niż wszystkie inne karty. Poszukajmy tej karty. Już mamy ją. I teraz pewnie jesteście... I teraz już pewnie większość widzów się domyśla, co to za karta. Ale żeby nie było wątpliwości, pokażę ją wam. Jest to karta wcześniej wylosowana. Teraz pewnie myślicie, że się to udało dlatego, że ja powiedziałem sobie stop, ale uwierzcie mi, ktokolwiek by nie powiedział stop, ta sztuczka by wyszła tak samo jak i teraz. Także co, widzimy się w następnym filmie. Cześć.